Siemaneczko wam wszystkim, z tej strony SmallBigThePlayer, a to jest już ósmy odcinek z gry LEGO Harry Potter, lata jeden cztery. I tam na górze wziąłem sobie nauszniki, tam widzicie jest ta szafa i, i tutaj mamy mandragorę i musimy ogólnie iść właśnie w tą stronę. Tak, nawet się zrymowało tak troszeczkę <laughs> i dobrze. Okej, otwierajcie się drzwi, dobrze, znaczy no, pękajcie może raczej powinienem powiedzieć, ale powiedziałem jak powiedziałem. I co, chyba jest kolejna lekcja tutaj, tak mi się wydaje, a może nie? A może nie? No i popatrzcie, chochliki atakują, ale to nie jest misja, niestety to nie jest misja. Aha, no i mam nowe zaklęcie, jak widzicie. A nazywa się ono jak? Nie pisz. Jakoś tam się nazywa. Immom, Immobilus, Immobilus. Okej, i za tutaj mam co zrobić ogólnie? Mam te chochliki złapać, czy po prostu wszystkie zaczarować? To ja przecież czaruję, nie? Chwila. Tak, jeden, drugi i trzeci. Chwila. Sekundkę, ponieważ pamiętaj, że możesz namierzać obiekty. Aha, mogę namierzać obiekty, to, to ja wiem, ale bardziej mi chodzi o to, że... Yy, co ja tutaj mam zrobić raczej, ponieważ te chochliki mogę sobie złapać w każdej chwili, znaczy użyć na nie ten czar. Tylko że potem co? Są niby tak zamrożone troszeczkę. No oczywiście, oczywiście nie pomoże, ponieważ to nauczyciel. <laughs> Tak, dobrze. Yy, każde wydarzenie rzucie ponownie, aby je... Aha, o to chodzi, tak jest sprytny, dobrze. Tak. I teraz nie trafiłem. Tak. I tak, dobrze, aha, czyli dosyć łatwe. Dobrze, jeszcze tylko ciebie. Okej, no i pokonałem chochliki, co? Misja na zaklęcie nauczone, nauczone. A jednak nie.
No i dobrze, nauczyciel uciekł, a my tu musimy pokonać pięć chochlików. Dobrze, jeden, jeden padł, drugi padł, trzeci nie padł jeszcze, ale zaraz padnie. <laughs> Dobrze, namierzamy tego, namierzony cel. I tutaj nawet jest samo, samo nacelowanie, samo nacelowuje się, znaczy, no. Jest! Mam cię, mam cię gościu, mam cię! Jest, pokonałem go. Jeszcze tylko ten jeden, trafić szybko. Nie udało mi się. Po co ten Ron tu biega, kurka wodna. <laughs> Dobrze, ym, chodź, pięknie, o to chodziło. Maluszku. Dobrze, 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 już po tobie. Niestety, ale wygrałem i nauczyłem się zaklęcia Immobilus. Jest. I nasze czwarte zaklęcie do kole... Znaczy, no jakby trzecie, ponieważ tam była pele... peleryna niewidka. No. I okej, nauczyłem się zaklęcia kolejnego i teraz gdzie mam iść? Powiedzmy, że pójdę tutaj, ale chyba tutaj się nie da nawet iść. Okej, nie da się, nie da się, nie da się. Więc idziemy sobie tu na tył może, powiedzmy. Po prostu chyba trzeba stąd wyjść. Czy, czy nie? Tak, musimy stąd wyjść. I może idziemy do misji? Mam nadzieję, że tak, zobaczymy. Ym, tylko pytanie brzmi, czy na górę, czy na dół? Nie, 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 zostaw ty mnie, maluszku jeden. <laughs> Okej. Pytanie brzmi, na górę czy na dół? No właśnie, właśnie, właśnie. Aha, jest duch, pięknie, o to chodziło. I duch nas prowadzi gdzie? Na lewo. Na lewo nas prowadzi, więc idę na lewo. Aha, tutaj. Już może zaklęć starczy i zaczynamy misję. Zobaczymy. Chyba tak, chyba zaczynamy. Wow, co to mogło być? Tego nie wie nikt. Aha, czyli mam iść na prawo, tak. Na prawo mam iść, a więc dobrze. I co? I to. <laughs> Tak. Pan kot, ten kot, panna jakoś tak, jakaś tam <laughs> została, z, powiedzmy, zamieniona w kamień, tak powiem. Yy, no i ja mam iść tam do przodu, tak? Tak. O, patrzcie, kto tu idzie, kto tu idzie, wow.
A, to za nim idą. Nie on z nami, tylko za nim idą, tak. Dobrze, idziemy na mecz? Idziemy na mecz! Tylko ja bym chciał grać w tym mecz, a nie jak ostatnio. Ja tylko sobie chodziłem poza, yy, znaczy ratowałem Harry'ego, powiedzmy, z opałów. I nic innego nie robiłem. No. Okej, gdzie jest ten duch? Aha, jest on tutaj. I dobrze, jest on tutaj. Aha, czy mam wejść tu? Aha, proszę bardzo, do namiotu. I chyba zaczynamy misję. Znaczy na pewno zaczynamy misję. Albo i nie. Aż ten zgredek. Zawsze musi ktoś przeszkodzić coś. Tak. Dobrze, a więc w takim razie sobie idziemy tam na dół, pokonać zgredka musimy. Plan zgredka, misja się nazywa. Fajnie nazywa się misja, nie powiem, że nie. Okej, już nadchodzę, znaczy nadchodzę, już bój się raczej, bo, bo nadchodzę, o to chodziło. Tak. I okej, tu mamy chyba taką drabinkę czy coś. Nie, to jest tylko obraz, albo nawet aż obraz. A co ja zrobiłem, że mi kasa wypadła? De wow! Miotła, chciałem powiedzieć deska, ale miotła raczej. Miotła, tak, miotła. No i co mi z tej miotły, jak poleciała sobie nie wiadomo gdzie. A czemu ten krążek? <gasps> Takie buty. Wow, dobrze. I co, mam tutaj coś do czarowania chyba. Tak, coś mogę czarować. No ale czaruj, Hermiona, no ty. No czy Hermiona? No bo, dziękuję. Aha, i to będzie chyba jakieś przejście albo i nie, ale pewnie tak. Tak, to jest jakieś... To jest winda, tak. Tak, to jest winda. Skacz, skacz ten klawisz. Aha, to jest trampolina, nie winda, no ale dobrze, możemy... Jesteś w zgredzie jeden. Jest, oberwał, o to chodziło, jeden zero. Znaczy no, jedno, jedno serduszko skuszone. No strzelam i strzelam i nic się nie dzieje. Dawaj, dawaj. A, uciekł skubaniec, bierzemy sobie Hagrida, ponieważ tam, jak widzieliście, jest potrzebna postać silna. Czyli Hagrid.
To chyba jakieś jacyś cheerleaderzy magowie. Chyba tak. Nie wiem. Ale tutaj naprawdę oni przeszkadzają mi. Okej, jestem i zgredzie już. Pokonałem cię. Znaczy dopiero serduszko mu skróciłem, ale może być i to. Dobrze. Dajcie mi przejść, dajcie mi przejść. Bierzemy chochliki, znaczy niszczymy chochliki. Co one tu w ogóle robią? Jak się tutaj dostały? Tego nie wie nikt, ale jakoś się dostały. No patrzcie, jedna rzecz, jedno zaklęcie, teraz drugie zaklęcie. I co chwilę trzeba je zmieniać. Ale przynajmniej... Jest! Jest! Biegnij, leć Harry, musisz go zdobyć. Pamiętaj o tym, to jest najważniejsze. No właśnie, dobrze. I chwila, tu możemy coś wyczarować sobie. Aha, most, drogę taką. Aha, drabinkę, ra-, schodki raczej, dobrze. I tu mamy jeszcze kolejny, kolejne ozdóbki. A one dają nam tylko pieniążki, może być i tyle. A ja spadłem. Hm, spadłem. Okej. Nie uciekniesz mi! Ucieknij. Ale teraz nie ucieknie. Nie uciekniesz, nie uciekniesz. No weź skocz. Dawaj, dawaj. Już po tobie, już po tobie. Już. Dostał, dostał, mówiłem wam, dostał. Nie wiem, co tam mogę zrobić. A czy nie jest to już przypadkiem trzecia flaga i czwarta flaga, o to mi chodziło. I mamy sobie godło, no, no, herb. Mamy herb i chwila, tu mogę jakoś... <gasps> Tak, jest spryt, nawet nie pomyślałem, że to tak może się stać, ale się stało, więc się cieszę. I co, idziemy szukać Zgredka, jeszcze trzy życia. Trzy życia ma, nie dwa? No widocznie nie. A myślałem, że tak już mało. A tu jesteś, skubańcu, to ja go nie, naprawdę go nie zauważyłem, aż dziwię się sobie, ale nie widziałem gościa. Okej, nieważne. I jeszcze ma dwa życia i... Nie było cię gdzieś daleko, nie po prostu taki kawałeczek się od nas chowa i co, myślisz, że od nas ucieknie? Nie ucieknie. Wow. Aha, o to tutaj, o to tutaj chodzi. Niestety, muszę czarować, a czarowanie jest nudne. <laughs> Żartuję sobie tylko. I okej, bierzemy sobie Rona na przykład. Ale wezmę Hermione, to on ma połamaną różdżkę chyba jeszcze, a może już naprawił, nie wiem. Dobrze, powiedzmy, że zrobię coś takiego. O, nawet o to mi chodziło, powiem wam. Patrzcie, teraz jest znaczy tak, jest, udało się, pięknie. I ten zgredek jest w którejś z tych toalet. Tylko że jest miotły. Mioteł nie potrzebuję. Jest i dobrze dostał. A tutaj coś mogę zrobić, to sobie oczywiście zrobię. A to jest... Nie udało mi się. Okej, wiem, gdzie się schowałeś, zgredzie. <laughs> A to jest obra-, obraz taki, w którym... W którego sobie rzucimy. Albo nie wiem, co zrobimy, ale coś zrobimy.
Czy ja coś robię? Czy... Robię coś, ja coś robię. Ale nie chcą mi pomóc, więc ja im też nie pomogę. Znaczy, oj, naprawdę spadłem. Nie, ten klawisz nacisnąłem niechcący. Okej, dawaj, strzelaj, strzelaj. Jeden. I teraz i drugi. A to nie spadło, spadło, udało się. Zmieniam zaklęcie sobie i trzeba raz na zawsze go pokonać. Znaczy nawet raz na zawsze tego, raz na zawsze tego nie pokonamy. A przynajmniej teraz. Dynia nawet wypadła, wow. Jest. I coś się stanie? Tak. No i popatrzcie, Harry w szpitalu i skończył się jakiś tam, jakiś tam lek i musimy go chyba sobie stworzyć teraz. Znaczy nie sobie, tylko dla Harry'ego. I okej, czy ty, czy pani potrafi... Ym, ale ma dużo zaklęć skubana. Wow. Ciekawe, czy ona potrafi to coś zrobić. Kurczę, niby pielęgniarka, ale jaka mocna za to. Wow, ona takie zaklęcie potrafi. Naprawdę? Siostro, no miałaś mi... <gasps> Jakie to zaklęcie? To jest takie zaklęcie, okej, te zaklęcie potrafi niszczyć te rzeczy, dobrze wiedzieć. Fajnie, dzięki temu wiem. Okej, no i chyba nam wypadnie jedna rzecz, tak mi się wydaje. Wow, coś się z tym gościem dzieje. Wow. Aha, potańczył sobie i nikt mu tego tańca nie wynagrodził, niestety. Dobrze. Pierwszy element, y, znaczy pierwszy składnik jest gotowy. Wow, co tu pod łóżkiem leży? <laughs> Zbroja rycerza, nawet rycerz sam. Dobrze, wow, i zniszczył te drzwi. I tam zaraz sobie się udam, tylko na początek weźmiemy, znaczy najpierw tu wszystko poniszczę, żeby przypadkiem może... Żeby znaleźć te wszystkie rzeczy. Tu zobaczymy, jest tam jeszcze pająk, który chyba będzie gdzieś tu, tak mi się wydaje. A i ten kwiatek powiedzmy, czy coś tam w tym stylu, co jest... Co jest o tam po lewej ta, ten, ta rzecz była. Zaraz ją weźmiemy. Um, gdzie mam cię wrzucić, Mandragoro?
Nigdzie? Dobrze, niech tu sobie leży. Okej, ja, to, ja sobie to na przykład zrobię. Właśnie, teraz drugie. Okej, kwiatek jest jeden. Yy, znaczy no, ratujemy kwiatki, tak, ratujemy kwiatki. No, o to chodziło mi cały czas. Tak. O, to... O, jest, jest! Wow, wziąłem z Gretka. Znalazłem gościa, haha. Udało mi się. Okej. Tak jest fajne te łóżka, trampoliny takie porządne. Aha, no popatrzcie, popatrzcie. Ta mandragora, mandragora jest mi potrzebna, żeby właśnie tam otworzyć tą rzecz. Yy, znaczy zbić szybę i zdobyć właśnie dzięki temu yy, potrzebny, potrzebny nam składnik. Okej. Dobrze, o to chodziło, ty sobie już biegnij, malutki. Malutka, malutki. Tak, okej, mamy kolejny składnik. Jeszcze tylko pająk... Yy, włóż to. Włóż. Jeszcze tylko pająk nam został, który pewnie jest gdzieś... O, chwila, chwila. Który pewnie jest tam z przodu. A tu się tylko świeci. Okej, może być. Tylko, o patrz, jest, jest pajęczyna, to już, to już jest jakiś znak taki, że pajęczyna to pająk będzie. Nie no, wiadomo, że to będzie pająk, to już to jest pewne w sumie. Ale jeszcze pytanie gdzie? Okej, tu mamy, tu jest potrzebna Hermiona. To, to, to i to, czyli banalne. To, to, to i to. Okej, a tutaj się stanie co? Wypadły yy, elementy jakieś, które trzeba wyczarować i stworzyć wózek inwalidzki. No naprawdę wózek? Naprawdę wózek. Wow, fioletowa moneta, ale miałem szczęście, że udało mi się tam wjechać. Ha, dobrze. I... A, chwila, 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 bo popatrzcie, przecież mamy tą pielęgniarkę, siostrę, i ona potrafi pewnie tutaj też coś wykombinować, tylko jeszcze pytanie co? Ale coś na pewno. Albo i nie. Okej, mniejsza z tym. Ym, tu jest chyba nam potrzebny klucz, tak? Tak czy nie? Nie, znaczy chyba na... Nie jest nam potrzebny. Jest nam potrzebny. Tak, jest nam potrzebny klucz, oczywiście, że jest nam potrzebny klucz. Który gdzieś zaraz znajdę. Chyba, a jak nie, to nie. Aha, tu mamy tego pająka pewnie. Tak, a tam pewnie jest jakieś potrzebne jeszcze dodatkowo zaklęcie. Ej. Działaj! No, miotełką kochana, no weź. Proszę cię. Aż te pajęczyny takie teraz te pająki robią, że weź tu ich się pozbądź. Dawaj, dawaj! Uda ci się, uda ci się. Do góry, do dołu, do góry. No chyba zrobię cięcie i wró- A jednak nie muszę robić cięcia, ponieważ udało mi się. Tak, udało mi się. Ale pa... jest pająk! Wow, zrobił nową pajęczynę, skubaniec. Teraz mam go wziąć do rąk. Okej, biorę gościa. Niech Hermiona bierze, a nie ja. <laughs> Tak. I idziemy zrobić miksturę leczenia. Znaczy, lek. Innymi słowy, mówiąc tak.
Hmm.
Okej, no i wyko- wykonaliśmy kolejną misję, naszą kolejną misję. Tutaj w sumie zdobyłem zgretka, czyli zdobyłem postać. Zdobyłem jeden herb domu. I to chyba tyle byłoby z tego wszystkiego. Z pięćdziesiąt procent kasy też będzie. pięćdziesiąt dwa nawet, wow, <laughs> połowa tylko. No dobrze, w sumie może być i tyle. Okej, troszeczkę kasy. Kilka złotych klocków, chyba będą ze dwa. A za postać nie dostaje się? Myślałem, że za postać też się dostaje, ale niestety nie. No dobrze. Zobaczymy, co tutaj będzie. Hmm. Władowanie. <laughs> Aha, jesteśmy w Hogwarcie. Ja się w tym momencie z wami żegnam. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się i cześć!